Dziś znowu odwiedziliśmy przyjazny nam tor Jastrząb. Tym razem przywieźliśmy tu dwie MV Agusty Brutale, nieco mniejszą i dużą. Motocykle koncepcyjnie do siebie bardzo podobne, a jednak kompletnie różne. Mniejsza 800 bazuje na trzycylindrowym silniku, duża 1090R na silniku o pojemności właśnie 1098 cm, czyli 1098. Ta moc, te osiągi są absurdalnie wręcz hipnotyzujące. To niby tylko 144 konie mechaniczne, ale moment obrotowy grubo ponad 100 Nm to naprawdę coś, co sprawia, że ten motocykl nie chce absolutnie jechać na dwóch kołach nigdy. Przepięcie biegu z dwójki na trójkę powoduje takie odciążenie przedniego koła, że po chwili już jedziemy tylko na tym tylnym. Dlatego też można spokojnie powiedzieć, że w dzisiejszych warunkach jest to absolutny zabieracz prawo jazdy. Te motocykle oczywiście to nie tylko moc, to także wspaniała trakcja. Musimy pamiętać, że tak naprawdę Brutale to są obrane z owiewek motocykle F3 i F4, czyli absolutny top, jeśli chodzi o sportowe motocykle. Do kompletu mamy dołożone niesamowite opony Pirelli, które sprawiają, że mamy tu Mnóstwo przyjemności z jeżdżenia po ciasnym torze. Mniejszą jeździ się troszeczkę łatwiej po torze. Dostarcza dużo przyjemności i mamy poczucie pełnej kontroli. Duża jest niesamowicie brutalna, tak jak jej zresztą nazwa wskazuje. Nieco łatwiejsza i przyjaźniejsza 800 na pewno przypadnie do gustu wszystkim, którzy chcieliby odwiedzać takie miejsce jak to, czyli miejsca, w którym można poznać potencjał tych motocykli i wykorzystać ich osiągi. Duża wymaga nieco więcej rozwagi w prowadzeniu. Używaliśmy tych motocykli tutaj z odłączoną kontrolą trakcji i ABS-em i naprawdę bardzo trzeba było pilnować prawego nadgarstka, ponieważ odrobinę zbyt duże odkręcenie gazu powodowało natychmiast uślizgi tylnego koła. W pełni kontrolowalne, ale jednak musimy pamiętać, żeby na czas odpuścić i przymknąć trochę tego gazu. Elektronika po wyłączeniu oczywiście nas nie wspomaga. Jeżeli ktoś woli jeździć z kontrolą trakcji, bardzo proszę, ale tak naprawdę nie poczuje pełnego potencjału tego motocykla.